Waldemar Pawlak zareagował tak, jak nam nigdy nie zalecał, czy też zalecał nam inaczej reagować. W związku z czym to świadczy o tym, że tu nerwy puściły. No, przytulać też nie miał powodu <laughs> bardzo Piechocińskiego, no bo mu wyciął niezły numer, w sensie nawet choćby pozytywnym to oceniając, to jednak, no, można powiedzieć, odesłał troszkę na bok Pawlaka.
Panu bliżej do pana Piechocińskiego czy Waldemara Pawlaka?
No ja nie miałem tu żadnych preferencji szczególnych, powiem tak, prezes był zawsze prezesem i będzie prezesem, ktokolwiek to jest. No więc tutaj nie miałem jakichś takich szczególnych, szczególnie umiłowanego <laughs> kandydata. Znam obydwu tyle samo czasu, dwadzieścia już w tej chwili dwa lata, więc obydwu mogę jakoś ocenić. Każdy ma wady i zalety. Jeżeli można o tym mówić, no, na pewno dobrym strategiem jest Waldemar Pawlak, natomiast jest fatalny medialnie. Z kolei może nie jest tak dobrym strategiem Piechociński, za to jest bardzo medialny i taki kontaktowy w mediach. Dzisiaj politykę uprawia się, jak widzimy, nie przez programy, albo mało przez programy, bardziej przez to, co widać w mediach.
Czy wybór Piechocińskiego jakoś przełoży się na działalność struktur P S L-u w regionie?
Nie sądzę, z tego względu, że Piechociński nie przyszedł robić jakiejś totalnej reformy czy jakichś ogromnych zmian. Nie zakłada dużych zmian personalnych. Zresztą propozycja ostatnia, żeby ministrem gospodarki został Mieczysław Kasprzak, obecny wiceminister, no jest wyraźną kontynuacją pozytywnych elementów. Chodzi tylko o to, że no, nowa rola prezesa, jak ją to widzi Piechociński do tej pory, zobaczymy, jak to się jeszcze rozłoży, bo jesteśmy również w pewnych uzależnieniach koalicyjnych, ale Piechociński chciał, aby partia nie zawsze była identyfikowana z poczynaniami rządu. Mniejszy koalicjant ma to do siebie, że jest przegłosowywany również w rządzie. I wszystkie rzeczy, które, tak że tak powiem, załatwiamy pozytywnie, czy przeprowadzamy pozytywnie, musimy uzgodnić, bo my niczego nie przegłosujemy jako mniejszy koalicjant.